Rejestracja spółki L T D z pomocą krasnoludzkiego księgowego. Silne fundamenty budują potężne twierdze. Spółka L T D nie różni się od krasnoludzkiej kuźni. Witaj, przyjacielu. Jestem twój krasnoludzki księgowy. Brodaty, solidny i niezłomny w rachunkach. Poprowadzę cię przez proces zakładania spółki L T D w Wielkiej Brytanii zgodnie z wymogami Companies House. Tak jak krasnoludy kują zbroje na pokolenia, tak ja zadbam, by twoja firma miała fundamenty mocne jak skała. Co dla ciebie wykuje nazwa i tożsamość spółki? Sprawdzę, czy nazwa jest unikalna, zgodna z prawem i wolna od cudzych znaków. Odpowiedzialność wspólników ograniczona. Nie ryzykujesz więcej niż wniesione złoto. Adres siedziby oficjalny, adres w Wielkiej Brytanii. Nie żaden krasnoludzki skarbiec ani skrytka pocztowa. To tu trafią wszystkie listy z Companies House i H M R C. Dyrektorzy, udziałowcy i osoby kontrolujące, P S C. Co najmniej jeden dyrektor, ukończone szesnaście lat, bez wymogu zamieszkania w U K. Udziałowcy i udziały podzielę je sprawiedliwie, jak krasnoludzki skarb. Zgłoszę osoby mające ponad dwadzieścia pięć procent udziałów lub głosów. Kody S I S i cel działalności. Określę, czym zajmuje się Twoja spółka. Handel, budownictwo, browarnictwo, rzemiosło. Każda działalność musi mieć swój kod w oficjalnym rejestrze. Umowa i statut spółki. Spiszę Memorandum of Association i Articles of Association, dokumenty założycielskie. Mogą być standardowe albo dostosowane do Twojej gildii. Rejestracja w Companies House. Złożę dokumenty i odbiorę w Twoim imieniu Certificate of Incorporation, dowód narodzin spółki. Po założeniu kuźni pomogę w rejestracji do podatku dochodowego od osób prawnych, Corporation Tax. Zajmę się corocznymi obowiązkami. Confirmation Statement, sprawozdania finansowe, podatki. Dlaczego warto zaufać krasnoludowi? Solidność i zgodność z prawem. Zero błędów, żadnych kar. Szybkość. Rejestracja sprawna niczym uderzenie młota. Ochrona prywatności. Adresy serwisowe, by nikt nie śledził twojej jaskini. Wsparcie na lata. Nie tylko rejestracja, ale i dalsza opieka nad spółką. Usługi dodatkowe. Adres rejestrowy i serwisowy. Indywidualny statut spółki. Obsługa V A T, payroll, księgowość. Dzięki mojej pomocy twoja spółka L T D w Wielkiej Brytanii powstanie szybko, zgodnie z prawem i na solidnych fundamentach. Żadnych słabych murów, żadnych pęknięć. Tylko firma godna krasnoludzkiej pieczęci. Kujmy twoją przyszłość razem. Paragraf po paragrafie, kamień po kamieniu.